Siema, siema, z tej strony Kubson Y T. Już mówię, że będę wracał do nagrywania na YouTube'a, a tymczasem przetestujemy sobie o właśnie taki J B L Go z trochę większym kadzidłem, słabszym J B L Xtreme i zobaczymy, który głośnik jest dla Was lepszy. W komentarzu napiszecie, który głośnik dla Was ma lepszy bas. Jak J B L Go, to napiszecie hashtag J B L Go, jak Xtreme, napiszecie hashtag Xtreme i będę przełączał między tymi głośnikami a tymi i zobaczymy, który ma lepszy bas. No to leci. Teraz puszczę muzykę na J B L-u.
How'd you like to show your top?
Na maksa.
Dig yourself some fine rebop.
To jest na maksa, maksymalna głośność. Tu też. I zobaczycie, który lepszy bas. Dobra, teraz przełączam, teraz będę przełączał na oczywiście większe kadzidło J B L Xtreme. Dobra, już mam sparowany, to posłuchajmy Max y, basa na J B, na Xtreme. Oczywiście na maksa. To jest na maksa, maksymalna głośność. Zobaczymy, który lepiej gra. Słuchajcie.
How'd you like to show your top? Dig yourself some fine rebop. Hidey, hi, hidey, oh, the hidey ho man, that's me.
Słuchajcie uważnie. Ale bramy bardzo mocno uderzają. Wiem, że tego nie widzicie, bo jasno jest, trochę tak. O, widzicie teraz.
Ocencie, który lepszy głośnik w komentarzu. Pamiętacie? Hashtag Extreme. To chyba było już na tyle. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, sub, suba i dobijamy do trzydziestu subów i będzie na to special. No to to by było już na, na tyle. No to narka.